Set number one. Moi drodzy, druga seria. Cztery powtórzenia. Teraz zostały dwie serie z trzema powtórzeniami. Tak jak na planie. Trzecia seria. Oczywiście spodziewam się pytania Larry, jak długie przerwy robisz między seriami? Moi drodzy, trzy, cztery, pięć minut. Wydaje mi się, że teraz między trójeczkami to będzie troszeczkę krócej. Ale ogólnie nie, chyba wydaje mi się, że na, na, na ten okres i na ten poziom e, to nie dłużej niż no pięć minut, nie? Nie dłużej. Może to być trzy, cztery, no tak nie patrzę na zegarek, żeby gdzieś tam uchwycić. Ja po prostu czuję, kiedy to tętno wszystko wróci mi do normy i jestem gotowy do kolejnego e, podejścia. Zostało jeszcze jedne, trzy powtórzenia. Oczywiście, moi drodzy, trzecie powtórzenie, znowu była pauza. Teraz trzy powtórzenia z pauzą, króciutką. Dalej spodziewam się pytania, Larry, czemu używasz szczęki bokserskiej? Moi drodzy, bo ostatnio gdzieś tam zacząłem ściskać zęby przy wysiłku. Zęby zaczęły pękać, plomby wypadać, nie do wiary, co się dzieje. No lata moje. Moi drodzy, wracając tutaj do tego wyciskania na ławce płaskiej, osiem powtórzeń, nie ma problemu. Pozdrawiam.
Poczekaj, panie, poczekaj. Gitara, gitara.
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tamtego
Hop. Dobra.
Jestem zdziwiony.
Piątka będzie więcej
Masz
z jednej, a z drugiej.
Nie.
Nie no, tam jest jedna. Tak się połowę.
Jak to może?